On, ona nie chce zrobić mi loada. Decyzja o zaakceptowaniu, odrzuceniu oralu może być podyktowana wieloma czynnikami i jest to bardzo kwestia indywidualna. Jeśli trapi Cię ten problem, porozmawiaj ze sobą partnerską na ten temat. Niektóre osoby po prostu nie chcą. Seks ma być przyjemnością dla obu ze stron, a jeżeli jedna ze stron nie czuje się komfortowo albo nie chce, no to nie będzie to przyjemne ani dla jednej osoby, ani dla drugiej. Niektóre osoby mogą mieć także traumę z poprzednich doświadczeń seksualnych i jeśli one negatywnie wpływają na nasze życie, warto zgłosić się wtedy do specjalisty. Dla niektórych osób ważne są także czynniki religijne czy moralne, które zabraniają tego typu praktyk. Ta praktyka bardzo intensywnie angażuje różne zmysły smaku czy zapachu i może to być dyskomfort dla niektórych osób. Czy możemy poprawić smak naszych narządów? Jeśli chodzi o różnego rodzaju wydzieliny, warto przeanalizować naszą dietę. Wszelkiego rodzaju używki, takie jak papierosy czy napoje wysokoprocentowe, a także spożywanie niektórych produktów, które są ostre, czosnek, cebula, ale nawet kawa, może powodować gorzki smak spermy. Zewnętrznie możemy wspomóc się różnego rodzaju lubrykantami smakowymi lub stripsami miętowymi. Sprawdzą się dużo lepiej niż artykuły spożywcze, ponieważ ich skład i cukier przede wszystkim zawarty nie wpłynie na naturalne P H naszych narządów. Pamiętajmy, że w tej kwestii najważniejsza jest rozmowa. Jeśli czujemy, że w naszym związku jest taki problem, warto to najpierw między sobą przedyskutować, żeby dojść, gdzie jest to źródło tego problemu, a jeżeli nie będziecie w stanie albo będziecie już wiedzieli, chcecie z tym pracować, udać się na przykład do specjalisty seksuologa. Pamiętajmy, róbmy tylko to, na co mamy ochotę.